Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja się nazywam Marta Tsowecka, a ze mną jest
Kasia Nowacka.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w naszym nowym podcaście Biznes na grządkach. Jest to taki nasz nowy projekt, w którym będziemy rozmawiać o marketingu, o sprzedaży w branży ogrodniczej, ale też będziemy rozmawiać o newsach, o tym, co tutaj w trawie piszczy, jeżeli chodzi o naszą małą branżę ogrodniczą. I tutaj zapraszamy Państwa na taki pierwszy odcinek pilotażowy, w którym opowiemy właśnie troszeczkę więcej o tym, o czym będzie ten nasz podcast, troszeczkę o sobie, żeby wprowadzić nas wszystkich trochę za kulisy, a następny odcinek już będzie bardziej merytoryczny, więc może Kasia zacznie od tego, jak sobie ten podcast podzieliłyśmy.
Podzieliłyśmy ten podcast na takie dwa rodzaje odcinków. W jednych będziemy uskuteczniać pewnego rodzaju rozprawki o marketingu, czyli taki nasz subiektywny punkt widzenia, w związku z tym, że już siedzimy w tej branży, w branży ogrodniczej ładnych parę lat, to chciałybyśmy porozmawiać chyba szerzej po prostu o marketingu z takim dopasowaniem właśnie do tej konkretnej branży.
Tak, dokładnie. I to będzie ten pierwszy jakby cykl, pierwszy rodzaj podcastów, a drugi to będą wywiady z gośćmi z branży ogrodniczej, z którymi będziemy rozmawiać o ich historii, o ich przygodach w tej branży, ale też i myślę przede wszystkim o tym, jak działają w sferze marketingu, czy w ogóle taki marketing prowadzą i jak ten marketing u nich też w sektorze konkretnym wygląda.
Pomysłów na gości nam nie brakuje. Są to bardzo, bardzo ciekawe osoby z takiego punktu widzenia inspiracyjnego. Myślę, że wiele firm, ale też nie tylko firm, bo też na przykład twórców ogrodniczych w sieci będzie mogło się zainspirować. Tak, tych pomysłów mamy dużo, ale mamy też dużo pomysłów na te nasze rozprawki marketingowe.
Tak, i myślę, że tutaj ta inspiracja to jest główny powód, dla którego powstał ten podcast. Jeżeli nas śledzicie, jeżeli nie, to opowiem troszeczkę więcej może w tym momencie. My staramy się tworzyć rzeczy, których wcześniej nie było, których nam zawsze brakowało. Jako że my już w tej branży, jak już Kasia powiedziała, siedzimy kilka ładnych lat, to widzimy też, jakie są deficyty, czego brakuje. A brakuje naprawdę wielu rzeczy. Przede wszystkim danych, ale też brakuje nawet wywiadów chociażby z osobami, które w tej branży siedzą. Brakuje wiedzy, więc my tutaj, tworząc naszą Greendea, stwierdziłyśmy, że zaczniemy od wiedzy, od inspiracji, od tego, żeby zapełnić lukę po tym, czego nie ma, żeby pomóc firmom, pomóc twórcom, marketingowcom w tej branży rozwijać firmy ogrodnicze. I też właśnie dlatego powstał ten podcast.
Marta, ale ty powiedziałaś, że tworząc Greendea, a my jesteśmy w podcaście Biznes na grządkach, jeszcze słuchacze pewnie nic nie wiedzą o tym, że istnieje taka Greendea, więc możemy od razu powiedzieć, że Greendea to jest też nasz projekt i podcast jest, można powiedzieć, taką odnogą Greendei, a Greendea powstała w założeniu jako firma, która ma pomagać firmom ogrodniczym uskuteczniać lepszy marketing i poprawiać sprzedaż właśnie w tej branży. To jest taka, myślę, pewnego rodzaju hiperspecjalizacja, który widzimy taki trend teraz na rynku nie tyle co agencji marketingowych, tylko po prostu marketingu, że bardzo dużo firm zaczyna się specjalizować w konkretnym obszarze. Jako że w ogrodnictwie jeszcze czegoś takiego nie było, a my czujemy się na siłach, żeby tym firmom ogrodniczym pomagać, to stwierdziłyśmy, że taki projekt może być świetnym pomysłem, żeby trochę poprawiać ten marketing, który jest w branży. Myślę, że to jest dobry moment na to.
Albo którego nie ma chyba, to jest też <laughs> dobre określenie.
Albo którego nie ma dokładnie.
Tak, więc
Tak, no i jako Greendea stworzyłyśmy już kilka ciekawych rzeczy, ciekawych dla nas, ale też z tego, jakie dostajemy od Was informacje, ciekawych dla naszych i klientów, i obserwujących na przykład na portalach społecznościowych. Stworzyłyśmy między innymi rankingi influencerów ogrodniczych. Co o tym nam powiesz, Marta?
tak, rankingi powstały właśnie z myślą o lepszej współpracy, o łatwiejszej współpracy z influencerami, ale też z portalami ogrodniczymi w Polsce. I to, tak jak wspomniałam wcześniej, jeżeli czegoś nie było i czegoś nam brakowało w dotychczasowej pracy w marketingu i sprzedaży ogrodniczej, to my to po prostu po kolei tworzymy. I dlatego w związku z tym, że czegoś takiego nie było, my to stworzyłyśmy. Rankingi dostępne są na naszej stronie internetowej greendea.pl. W zakładce u góry w menu można sobie łatwo do nich trafić. Są to rankingi youtuberów, instagramerów, tiktokerów, profili na Facebooku, ale też portali ogrodniczych. Aktualizujemy to raz w miesiącu. Zbieramy, myślę, że bardzo obszerne dane, bo i jeżeli chodzi o YouTube'a, to o liczbę subskrybentów, liczbę wyświetleń filmów, ale też ilość dodanych materiałów w ostatnim czasie, także każdy kanał jest dostosowany do tego, co może się przydać w marketingu w danej firmie. Czyli z punktu widzenia, jakby myślę, że pomagamy obydwu stronom w ten sposób. Ponieważ z punktu widzenia firmy ogrodniczej zabieramy ten duży kawałek czasu, który muszą poświęcić na to, żeby wyszukać takich influencerów, ale też dobrze ich przesiać, bo dzięki temu, że taka lista jest, to można sobie dobrać odpowiednie osoby do odpowiedniego produktu. A z drugiej strony dla influencerów myślę, że to też jest możliwość, żeby się pokazać. I co miesiąc aktualizujemy nasze rankingi i też wysyłamy w newsletterze i publikujemy na naszym Instagramie informacje o tym, kto najbardziej urósł, komu najlepiej poszło. Także to też jest, myślę, duże wyróżnienie.
Jaka była dynamika wzrostu też, bo mierzymy i ilość tych subskrybentów czy obserwujących, ale też tą dynamikę.
Tak.
To znaczy jak bardzo mocno te konta rosły. Niektóre rosną <laughs> nawet po 140% miesięcznie, a niektóre gdzieś tam stabilnie sobie powoli rosną.
Tak, i co miesiąc przeszukujemy też wszystkie media społecznościowe w poszukiwaniu nowych kont i dodajemy te konta do naszego rankingu. Też myślę, że nasze aktualizacje pomagają dostrzec te trochę mniejsze konta, bo przyzwyczailiśmy się do tych największych influencerów, którzy oczywiście też robią robotę i potrafią naprawdę prowadzić wspaniałe współpracę z markami, ale też właśnie pomagamy w ten sposób tym mniejszym influencerom zostać dostrzeżonym przez firmy. Tym bardziej, że naprawdę dynamika wzrostu niektórych mniejszych osób jest imponująca i na pewno warto też rozważyć współpracę z kimś może mniejszym, a kto fajnie też działa na mediach społecznościowych. Także myślę, że to jest coś, co jest z korzyścią dla obydwu stron.
Tak, no temat w ogóle współpracy z influencerami to jest temat na jakby osobny odcinek. Natomiast tutaj chciałyśmy tylko powiedzieć o tym, że takie rankingi zostały stworzone. Dostajemy bardzo dobry feedback, że doceniają to, że to wszystko jest w jednym miejscu, że dajemy co miesiąc swój komentarz też, ponieważ nam daje to taki szerszy obraz. My to aktualizujemy częściowo ręcznie, częściowo automatycznie i widzimy takie zależności pomiędzy twórcami na różnych kanałach, więc myślę, że to jest też bardzo cenny taki nasz komentarz, nasza opinia na ten temat.
Przechodząc do drugiej rzeczy, którą zrobiłyśmy i ta rzecz będzie kontynuowana w przyszłości, to raporty związane z widocznością różnego rodzaju firm w sklepie. Już pierwszy raport w sklepie, w internecie, <laughs> w Google.
W internecie.
Już pierwszy raport za nami i to był raport, w którym skupiliśmy się na multibrandowych sklepach dedykowanych ogrodnikom amatorom. I to określenie jest bardzo ważne, bo tam jest przesiane tak naprawdę z wielu, chyba set to nie, ale myślę, że gdzieś około 300 sklepów takich w ogóle w branży ogrodniczej może być. A my w tym raporcie wyodrębniliśmy dokładnie 110 sklepów, których asortyment pasuje do tego określenia multibrandowe sklepy dedykowane ogrodnikom amatorom. I zrobiłyśmy raport dotyczący ich widoczności w Google, ale też drugi raport płatny, o którym za chwilę. Może najpierw o tym pierwszym raporcie, Marta, byś powiedziała coś więcej.
Tak, i tutaj może zacznę od tego, dlaczego ten raport powstał, tak w kilku słowach, bo znowu wynika to z potrzeby, z tego, że czegoś takiego do tej pory nie było, ponieważ no, raporty różnej maści, jeżeli chodzi o widoczność sklepów, były i powstawały przede wszystkim przez agencje marketingowe, agencje SEO, ale tak naprawdę z punktu widzenia osoby, która się marketingiem w takim sklepie zajmowała, bo ja się też tym przez wiele lat zajmowałam, one były tak naprawdę niestety bezwartościowe, ponieważ porównywały sklep z nawozami i środkami ochrony roślin do na przykład Leroy Merlin i do tego jeszcze sklep z sadzonkami i jeszcze na dokładkę sklep z meblami ogrodowymi, no to tak naprawdę z punktu widzenia właściciela takiego sklepu, któregokolwiek, to nie jest żadna konkurencja między sobą. Więc też porównywanie widoczności takich sklepów mija się z celem. I stąd właśnie pomysł na to, żeby jednak to sprecyzować, żeby to było bardziej wartościowe dla właścicieli. I na tej podstawie stworzyłyśmy tak naprawdę podział na kilka sektorów, jeżeli chodzi o sklepy ogrodnicze, nie wrzucając wszystkiego do jednego worka. I jednym z takich sektorów są właśnie multibrandowe sklepy dedykowane ogrodnikom, amatorom. I tak naprawdę w tym raporcie mamy zestawienie widoczności w porównaniu rocznym, jeżeli chodzi o widoczność w Google. I do tego napisałyśmy jakby podsumowanie dla 10 najlepiej widocznych sklepów z takimi naszymi wnioskami. Ten raport jest bezpłatny do pobrania. W tym momencie też myślę, że możemy już powiedzieć, że nie wiem, kiedy ten podcast się ukaże pierwszy, o tym powiemy trochę później. Natomiast albo już jest, albo lada moment będzie też już dostępny drugi raport SEO dotyczący sklepów z roślinami doniczkowymi domowymi.
Tak, jeszcze w planach mamy taki raport dla sklepów z roślinami, takimi ogrodowymi.
Z sadzonkami. Mhm.
Tak.
Plus jeszcze takie sklepy mieszane rolniczo-ogrodnicze, bo tych też jest kilka, naście myślę.
I jeszcze raport będzie dla producentów, ale on będzie miał troszeczkę inną formułę, ponieważ znowu po raz kolejny uważam, że nie da się porównać bezpośrednio wszystkich producentów ze sobą. Po prostu to się mija z celem. Więc tutaj mamy pomysł troszeczkę inny, bo na przykład nie porównamy strony chociażby Celfasta ze stroną Substrala. To nie ma sensu.
Taką segmentację wdrożymy.
Dlatego mamy tutaj już pomysł na to, jak inaczej przedstawić strony producentów, jak porównać to. Może to nie jest do końca trafne słowo, ale mniej więcej, żeby w jaki sposób przedstawić to, jak sobie radzą, jeżeli chodzi o SEO pomiędzy sobą, mimo że nie do końca też pasują do siebie konkurencyjnie, ale zrobimy to tak, żeby to było wartościowe dla tych stron.
Ty tak też mówisz SEO, SEO, bo dla ciebie to jest taki skrót myślowy, ale to jest oczywiście praca nad SEO, czyli nad widocznością w wynikach wyszukiwania Google'a, ale bierzemy też tam pod uwagę content marketing, który ma bardzo duży wpływ na SEO. To znaczy, podsumowując te 10 najlepszych sklepów w danym segmencie, zwracamy też uwagę na to, w jaki sposób i czy w ogóle prowadzą content marketing. To jest taki troszkę szerszy temat niż to SEO. <laughs> Ja wiem, o co chodzi, bo po prostu to jest taki skrót myślowy, ale myślę, że warto to wytłumaczyć, że to jest nie tylko takie podsumowanie firm, które pracują nad SEO, czy mają agencję SEO, czy mają wewnętrznego SEO-wca, ale to jest dużo szerszy kontekst, z którego no, myślę, że można dużo czerpać też dla siebie.
Tak.
Tak, a uprzedziłyśmy trochę fakty dotyczące tych raportów, ale mamy jeszcze też ten raport płatny, który powstał trochę spontanicznie, ale trochę też z potrzeby, bo w tym raporcie płatnym poruszamy no bardzo dużo rzeczy. Bardzo dużo rzeczy. To jest taka, w tytule raportu jest panorama ogrodniczego rynku online i to jest naprawdę panorama nad tym, co się dzieje w sklepach internetowych dedykowanych ogrodnikom amatorom.
Tak, bo to są te same sklepy, co przy tym bezpłatnym raporcie wzięte pod uwagę.
I tam
Ten sam segment.
tak, te same sklepy, ale dużo, dużo szerszy zakres takich badań i analizy. Poruszamy tam no, wiele rzeczy. Na przykład sprawdziliśmy, na jakich mediach społecznościowych są te sklepy, czy są aktywne, czy są nieaktywne, czy prowadzą płatne reklamy w Google Ads, w Meta Ads. Sprawdziliśmy, jaką oferują jakie formy dostawy, jakie formy płatności, czy oferują darmową dostawę, czy mają newsletter, czy ten newsletter działa i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest bardzo, bardzo, bardzo szeroki raport, dlatego też jest płatny, jest płatnym raportem, ponieważ na jego podstawie myślę, że ogarnięty marketer może naprawdę stworzyć solidny plan działania na kilka miesięcy na pewno, jak nie lat. Więc warto też sprawdzić ten raport, co zawiera na naszej stronie. No i teraz powstał ten podcast.
Tak, i tak jak wcześniej wspomniałam, że troszeczkę jeszcze więcej powiemy o samych założeniach. I tutaj myślę, że jest taka przestrzeń, żeby chwilkę o tym porozmawiać, ponieważ mamy w planie, żeby podcast ukazywał się raz w tygodniu i te odcinki będą przeplatane. Raz będą rozprawki, które będziemy prowadzić we dwie i będziemy poruszać jakiś jeden temat związany z marketingiem i sprzedażą w branży ogrodniczej. Oczywiście, jeżeli o tym mówimy, to dotyczy to tylko online, tylko digitalu. Nie skupiamy się na żadnych outdoorowych reklamach. I też...
Choć kto wie, może zaprosimy jakiegoś gościa, który będzie w tym specjalistą.
A tak, to na pewno. To na pewno. Mamy już dosyć sporą listę osób, z którymi i rozmawiałyśmy i z którymi chcemy porozmawiać i to naprawdę są niesamowici ciekawi goście. Więc będą to odcinki przeplatane pomiędzy właśnie rozprawkami, a pomiędzy rozmowami, wywiadami z naszymi gośćmi. I tak sobie założyłyśmy, że puścimy ten podcast dopiero wtedy, kiedy będziemy miały już gotowych 5 odcinków, więc jeżeli nas słuchacie, no to znaczy, że te 5 odcinków już mamy, mamy już na pewno jakąś rozprawkę, mamy za sobą już na pewno wywiad, więc oczekujcie kolejnych odcinków przez następne na pewno 4 tygodnie. Raz w tygodniu regularnie będą się one ukazywać.
Tak, to było takie założenie od początku, że najpierw nagrywamy 5 odcinków, a potem dopiero wypuszczamy to w eter, żeby nie było, że mamy jakiś słomiany zapał. W ogóle te 5 odcinków pewnie też nam pokazało, czy to ma sens, czy to nie ma sensu, chociaż ja głęboko wierzę, że jest to coś, co naprawdę zainspiruje wielu właścicieli firm i menadżerów i marketerów do tego, żeby po prostu lepiej działać w tej branży. Mądrzej, myślę.
Tak, dokładnie. Też mam taką nadzieję. No i myślę, że jeżeli już wiemy, o czym mniej więcej będzie nasz podcast, wiemy co nieco też o Greendea, no to może jeszcze troszeczkę o nas, czyli ta zapewne najmniej interesująca część, ale pomyślałam sobie, że być może nasi słuchacze będą chcieli wiedzieć, dlaczego w ogóle się zabieramy za tą branżę ogrodniczą, co my o tym wiemy i dlaczego uznałyśmy, że możemy o tym rozmawiać, o marketingu w ogóle w branży ogrodniczej. A właśnie, bo też jeszcze miałam powiedzieć, żeby zaznaczyć, że to będzie marketing i sprzedaż, ale B2C. Czyli my nie skupiamy się na B2B, nie skupiamy się na tym, jak producent ma działać ze sklepem internetowym lub z jakąś siecią, żeby sprzedać swoje produkty, tylko jak ma docierać do klienta docelowego. Także ta ścieżka nas interesuje.
Ja głęboko wierzę, że jednak to gdzieś w pewnym momencie się zaciera, to znaczy działania prowadzone B2C, prosto do konsumentów, prosto do ogrodników na pewno mają wpływ na to, jak firma, jak marka jest postrzegana przez inne firmy, które są na przykład resellerami.
A to oczywiście ja też się spotkałam nieraz już z czymś takim, że ktoś nie chciał kupić produktu, czy to konkretnego produktu, ponieważ uznał, że być może on się nie sprzeda, czy to w ogóle jakiejś nowej marki, po czym marka rozpoczęła działania marketingowe i klienci zaczęli przychodzić do centrów ogrodniczych, do sklepów ogrodniczych i pytać o ten produkt, a na półkach go nie było, ponieważ marketing był tak dobry, że ludzie po prostu chcieli go mieć i wtedy same te punkty i centra odzywały się do producentów z prośbą o to, żeby jednak ofertę przesłać, bo ten produkt powinien się znaleźć na półkach, więc tak, to się przeplata i to nie jest zero-jedynkowe, natomiast my się skupiamy tylko na tym B2C, chociaż przypuszczam, że tak samo jak w innych tematach, takich tutaj zaproszeni goście będą rozmawiać z nami nie tylko na tematy B2C.
No dobrze, teraz powiedz proszę kilka słów o sobie. Kim jesteś i dlaczego w ogóle masz czelność taki podcast nagrywać?
Tak, kilka słów o mnie. <laughs> Ja zajmuję się przede wszystkim, zajmowałam się, zanim trafiłam jeszcze do branży ogrodniczej, pozycjonowaniem SEO. Stąd się wywodzę i stąd też te pomysły na raporty, ponieważ zawsze mi tego brakowało, kiedy w branży ogrodniczej już zaczęłam pracować, a zaczęłam pracować, wydaje mi się, że to było około 7 lat temu? Chyba tak, mniej więcej, ponieważ Kasia zaprosiła mnie, zmusiła mnie może trochę nawet do wystąpienia niezwykle stresującego dla mnie na spotkaniu biznesów ogrodniczych, tak, blogerów ogrodniczych.
Blogerów. <laughs> Bloger. Jeszcze wtedy nie miałam biznesu ogrodniczego, więc blogerów ogrodniczych.
Tak, i tutaj dlaczego Kasia mnie tam zaprosiła, to pewnie ona powie, kiedy podzieli się swoją historią. Natomiast ja wystąpiłam z prelekcją na temat tego, jak blogerzy ogrodniczy mogą pozycjonować swoje blogi, żeby być lepiej widocznymi w Google.
I tak gdzieś tam oczywiście na tym spotkaniu nie byli widoczni tylko blogerzy, ale obecni byli też przedstawiciele różnych firm. I w ten sposób przedstawiciel jednej z dużych firm, z dużych producentów ogrodniczych złapał do mnie kontakt. Odezwali się do mnie, czy mogłabym w jednym ze sklepów pisać opisy produktów i od tego się to zaczęło. I tak przez te około 7 lat pracowałyśmy też razem w jednym z największych sklepów ogrodniczych w Polsce, przy okazji prowadząc też kampanie marketingowe dla producentów ogrodniczych, pomagając portalom ogrodniczym w rozwoju, ale też współpracując z influencerami, pomagając im budować strategię i marketing. Także było tego naprawdę sporo przez wiele lat i w związku z tym, że mieliśmy styczność i doświadczenie i możliwość pracy z wieloma producentami i z wieloma sklepami ogrodniczymi i z portalami ogrodniczymi i blogerami, influencerami, udało się nam wiele sukcesów tak naprawdę osiągnąć w tym zakresie. No to postanowiłyśmy, że być może nasza wiedza i doświadczenie przyda się też w innych firmach i stąd też taka moja historia przeplatana z ogrodnictwem i finalnie z Greendeą.
No właśnie, bo to też ty zaczynałaś od opisu produktu, ale na opisach <laughs> produktu absolutnie nie skończyłaś, nie? Bo to jest to taka ewolucja od zera do menadżera, można powiedzieć, od zera do dyrektora, no bo zakończyłaś karierę w tym sklepie jako dyrektor e-commerce.
Tak, to już nie w sklepie, a w całej spółce odpowiedzialnej za kilka sklepów, za marketplace'y, za współpracę z influencerami, za marketing dla marek, także no było tego bardzo dużo i rzeczywiście taka, to myślę, że taka, mi się to podobało. Dla mnie to było bardzo inspirujące i rozwijające i też jestem dumna z tej ścieżki, którą przeszłam od właśnie osoby, która pisała opisy produktów po dyrektora całej spółki, więc myślę, że to była ciekawa, ciekawa droga, ciekawa ścieżka.
Dużo, dużo celów zostało osiągniętych.
Tak, dokładnie. Dużo, dużo.
Ale jeszcze dużo mogło zostać osiągniętych, to nie wszystko i to chcemy uskuteczniać z naszymi klientami w Greendea.
Tak.
Ja z branżą ogrodniczą jestem związana właściwie od studiów, bo z wykształcenia jestem ogrodniczką. Trochę z przypadku, chyba bardzo z przypadku, aczkolwiek wkręciłam się mocno i już na blogu założyłam, już na studiach założyłam bloga ogrodniczego o roślinach doniczkowych. Bardzo mnie ten temat wtedy pasjonował. A jako że znałam Martę, to Marta bardzo mocno pomagała mi w pozycjonowaniu tego bloga.
I tak też właśnie któregoś razu wkręciłam ją na to spotkanie blogerów ogrodniczych, które było na Gardenii. Marta wtedy była na trzecim spotkaniu tych blogerów. Ja tam wcześniej brałam udział w pierwszym, chyba pierwszy był na Gardenii, drugi chyba był na Zieleń to Życie, z tego co pamiętam. Może kiedyś, jak zaprosimy Wojtka albo Łukasza, to oni nam to sprostują, bo oni to organizowali. I będąc już blogerką ogrodniczą, otworzyła mi się furtka do pracy bardziej w branży, to znaczy bardziej z firmami, bardziej w biznesie, a konkretnie, ale to może powiem, bo to chyba nie jest żadna tajemnica, zresztą mamy to napisane na naszej stronie, w naszym bio. Ja pracowałam w biznesie ogrodniczym, a konkretniej w takim magazynie sezonowym, który wydawali jeszcze wówczas, to parę ładnych lat temu, Garden and Trends. Byłam tam redaktorką prowadzącą i dzięki temu, że miałam sposobność w ogóle uczestniczyć w życiu firmy, w życiu redakcji, poznawać te firmy, poznawać biznes od środka, branżę od środka, dało mi to bardzo, bardzo dużo wiedzy. Oczywiście to było kilka lat temu, więc dużo się od tamtego czasu zmieniło, ale w pewnym momencie Marta zaprosiła mnie do pracy w e-commerce, w którym już wtedy pracowała, o którym przed chwilą opowiadała. No i tak właściwie rozpoczęłyśmy naszą wspólną przygodę w branży ogrodniczej, w sklepie ogrodniczym wtedy. Zajmowałyśmy się marketingiem, taką też optymalizacją sprzedaży. Bardzo mocno się uzupełniałyśmy i dalej uzupełniamy kompetencjami w tym zakresie. Marta jest specjalistką od innych rzeczy, ja jestem od innych rzeczy, więc te nasze kompetencje bardzo mocno się przenikają i uzupełniają. Myślę, że to jest wystarczająca odpowiedź, wyczerpująca odpowiedź na to, kim jestem i dlaczego w ogóle nagrywamy ten podcast. Oczywiście, jeżeli ktoś chciałby nas lepiej poznać, jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to zapraszamy do kontaktu, zapraszamy do sekcji komentarzy. Bardzo chętnie na wszystko odpowiemy.
Tak, dokładnie, bo ten nasz podcast, zresztą myślę, że jeszcze uzupełniając ten temat o nas, to z czasem podczas tworzenia nowych odcinków myślę, że Państwo będą mogli nas poznać o wiele lepiej i też gdzieś tam pewnie będziemy więcej o nas opowiadać. A tutaj już nie będziemy za bardzo zanudzać. Natomiast jakby na słowem zakończenia, bo myślę, że już tutaj wszystko wyczerpałyśmy, czyli zapraszamy za tydzień, ale słowem zakończenia to nie wiem, gdzie nas Państwo teraz słuchacie, ale w razie czego planujemy być i na Spotify'u, i na podcastach od Apple, i na YouTubie, i też wszystko znajdziecie na naszej stronie internetowej, gdzie będziemy informować o nowych podcastach. Też zapraszamy oczywiście do zapisu do naszego newslettera, bo tam będzie Będzie więcej zawsze na ten temat. Niektóre wątki będziemy być może rozwijać bardziej w newsletterze, niektóre w podcaście. Także, no i oczywiście zapraszamy też na naszego Instagrama, gdzie myślę, jeżeli chodzi o media społecznościowe, jesteśmy najbardziej aktywne.
Tak, jeżeli ktoś ma ochotę się nas o coś zapytać, to śmiało proszę pisać maila, można dzwonić. Jesteśmy dostępne dla każdego, kto ma jakąś potrzebę związaną z marketingiem i sprzedażą w branży ogrodniczej. Ale nie tylko, jeżeli chcecie po prostu się z nami spotkać i porozmawiać o czymś, co jest dla was ważne, a my możemy w tym pomóc, to jak najbardziej zapraszamy.
Tak, i też myślę, że jeszcze na koniec taki mały apel, jeżeli słucha nas osoba zajmująca się biznesem w branży ogrodniczej, to zapraszamy również do kontaktu, jeżeli chcielibyście wystąpić razem z nami w naszym podcaście, porozmawiać i o swojej roli w marketingu, w ogóle o swojej roli w biznesie ogrodniczym, to zapraszamy, jesteśmy otwarte na rozmowy, na wywiady z każdą osobą.
Tak, jeżeli są też jakieś sugestie dotyczące tematów, które miałybyśmy tutaj poruszyć, to również jak najbardziej rozważymy. Oczywiście w takim zakresie, w jakim tylko będziemy w stanie, albo po prostu też zaprosimy jakiegoś specjalistę, który, mam nadzieję, przygotuje się konkretnie z zakresu naszej branży i wtedy będziemy mogli sobie trochę bardziej porozmawiać o tym, co nurtuje naszych klientów i naszych odbiorców w ogóle.
Dokładnie. Także dziękujemy za wysłuchanie tego naszego pierwszego pilotażowego odcinku i widzimy się już za tydzień w takim bardziej merytorycznym w naszej rozprawce na temat, myślę, że mogę zdradzić, e-mail marketingu.
Widzimy i słyszymy. Dziękujemy za poświęcony czas i do usłyszenia.
Tak. Do usłyszenia.